Wskazuję, co chcę i uzasadniam dlaczego. Pokazuję, co jeszcze mogę dla firmy zrobić i dlaczego proszę o zmianę warunków. Mistrzowie skuteczności. Rozwój biznesu i siebie. Zapraszam Cię serdecznie do mojego podcastu. Pomogę Ci osiągać więcej, ale w łatwiejszy sposób. Podzielę się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem. Zapraszam. Marlena Skiba. I oceń ten odcinek. Będę Ci bardzo wdzięczna. Jeszcze jeden ciekawy przykład powiem Wam z życia konsultingo-mentoringowego. Kiedy przyszedł do mnie chłopak, który niesamowicie narzekał na swojego szefa. A to buc jeden, więcej z tym bucem nie będę pracować, zwalniam się, rzucam papierami, nie, więcej dla tego buca nie pracuję. Poopowiadał bardzo dużo negatywów. Ja pytam, ale w czym mogę pomóc? Jeśli chce pan rzucić pracę, złożyć wypowiedzenie, to ja tu panu jestem do niczego niepotrzebna. W czym zatem mogę pomóc? Oddzielając ziarno od plew, jedną informację od drugiej, okazało się, że chłopak ten potrzebuje pomocy w przygotowaniu go do rozmowy z przełożonym ze względu na to, że chce otrzymać podwyżkę. Ponieważ z kwartału na kwartał realizował cele, coraz wyższe cele, otrzymywał coraz wyższe zadania do zrealizowania i za każdym razem je przekraczał. Czyli oprócz tego, że realizował coraz wyższe wyniki, to jeszcze z dużą górką. I uznał, że jest to istotny powód do tego, aby podwyżkę dostał, bo przecież tak mocno targa te wyniki, więc on chce w jakiś sposób to pokazać. Ale informacja, którą mnie przekazał, była: aż to buc, nie będę dla tego buca pracował, koniec, koniec. Okazało się, że on chce podwyżkę, bazując na jakichś faktach. Ale moi drodzy, zadam wam pytanie. No jak to jest? Czy jeśli jego szef jest bucem, przy pensji, którą dzisiaj otrzymuje, to jak jutro tę pensję będzie otrzymywał nawet drugie tyle, to buc przestanie nim być? No właśnie. Po pierwsze, primo, nie używajmy epitetów, o tym już kiedyś mówiłam. Nie obrażajmy innych. Nie wysyłajmy negatywnej energii w stosunku do kogokolwiek, bo de facto rykoszetem dostaniemy sami. Jeśli ten ładunek energetyczny negatywny w słowie epitecie wysyłamy do szefa, to rykoszetem wraca to do nas, ponieważ sami nakręcamy się tą negatywną informacją, tą negatywną energią, którą zasililiśmy ten przekaz. Rekomenduję, pilnujcie swoich myśli. Lepiej wysłać dobrą, pozytywną, bo będzie czyniła dużo więcej, niż niepotrzebnie kogoś werbalnie i mentalnie krytykować. Bo pamiętajmy, jeśli człowiek chce uzyskać podwyżkę, to tak jak powiedziałam, otrzymując ją automatycznie niweluje bucostwo? No nie.
Więc nie problemem było to, że ten szef był niefajny. Problemem było to, że pan ten używał tych epitetów tylko po to, żeby w pewien sposób określić szefa jako takiego trudnego i mieć uzasadnienie, że chce podwyżkę. Bo pracuje w trudnych warunkach, w związku z tym podwyżka mu się należy. Nie kombinujmy tak. To jest przekombinowane. Jeśli chcesz otrzymać wyższe pieniądze i będziesz wtedy głaskany ręką po ramieniu good job, good job, to negatywne zachowanie szefa przestanie ci przeszkadzać? Jeśli tak, to znaczy, że nie negatywne zachowanie szefa było przeszkodą. Myśl dobrze, myśl konkretnie, wtedy łatwiej będzie ci znaleźć uzasadnienie oczekiwania, roszczenia, które masz, bo to, co wielokrotnie powtarzam, w szumie informacyjnym to się zagubi, nie osiągniesz nic i znowu będzie samospełniająca się przepowiednia. Nic mi nie dał, a to jeden, <laughs> a to taki i owaki. Nie używajmy brzydkich wyrazów, grajmy argumentem. Co miesiąc osiągam cele. Co miesiąc realizuję plany. Co miesiąc są coraz wyższe, czy co kwartał, jak wcześniej powiedziałam. Oprócz tego, że co kwartał są coraz wyższe, ja je realizuję i jeszcze z górką, czyli coraz więcej wyników dobrych przynoszę dla firmy. Coraz więcej firma zyskuje dzięki mojej pracy. Ja jestem zachwycony z tej pracy, bo jak widać mogę się wykazać i moja próżność jest połechtana, jest sukces, ale uprzejmie prosiłbym o podwyżkę. Nie oczekuję, nie żądam. Proszę i pytam, jaka jest możliwość. Wskazuję, co chcę i uzasadniam dlaczego. Pokazuję, co jeszcze mogę dla firmy zrobić i dlaczego proszę o zmianę warunków. Przygotujcie się dobrze, konkretnie, a wtedy będzie i wilk syty, i owca syta, bo takie jest moje porzekadło. Dobrego dnia Wam życzę. Do usłyszenia. Dziękuję, że wysłuchałeś, wysłuchałaś tego podcastu. Po więcej zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka marlena skiba kropka com kropka p l i koniecznie oceń ten odcinek. Jestem Ci z góry bardzo wdzięczna. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.